Siema, witam Was na kanale RuterLPS i dzisiaj nie jestem moją maskotką, bo po prostu czasem potrzebuję zmiany i stwierdziłem, że dzisiaj będę tym oto hartem, czy jak on tam się nazywa, nie wiem. E, tak czy siak. Przychodzę z bardzo ekscytującą sprawą, ponieważ przychodzę z haulem z Vinted. Kupiłem zestaw pet shopów, dwadzieścia osiem sztuk za czterdzieści złotych. Tam już są doliczone koszty wysyłki, więc y, okazyjnie, okazyjnie. I zapłaciłem, znaczy, no już powiedziałem, ile zapłaciłem, ale um, dzieląc to na sztukę, to wychodzi złoty przecinek czterdzieści groszy za pet shopa. Więc tak, sami rozumiecie, że to była bardzo dobra oferta. Nie chciało mi się co prawda wyciągać tego takiego całego dużego czegoś, co znacie z moich innych filmów, bo ta paczka jest trochę duża, więc spróbuję to zmieścić i po prostu jak coś, to nie będziecie nic innego widzieć. I no trudno, tak? W ogóle, Jezu, jest tak gorąco, ja siedzę teraz w pokoju z zamkniętym oknem i ja mam okno od strony tak, że słońce mi pada, nie? Więc yy, kurwa, jest strasznie serio, po prostu zaraz umrę tutaj. Umrę, umrę, umrę. Yy, tak czy siak jest paczka, jest mało miejsca tutaj, widzicie, że ona jest duża. Dobra, widzicie jej górę teraz i ogólnie nie wiem jak, od czego zacząć. Może ściągniemy tą folię, bo jak ją ściągniemy, to będziemy widzieć, jak to pudełko leci. Yy, to jest dobry pomysł. Nie wiem, czy w ogóle zauważyliście, ale ja zawsze na tych filmach tak strasznie analizuję, jak otworzyć tą paczkę. I w ogóle też wam chcę powiedzieć, że teraz na kanał wleci dużo filmików z otwieraniem. Ogólnie mam w ogóle bardzo dużo filmików do zaczęcia, w sensie, żeby nagrać je, mam dużo filmów, ale nie wiem, po prostu nie wiem, jak się teraz wyrobię z czasem, bo szkoła jest, więc wiecie, może być różnie. Ale zmierzam ogólnie do tego, że po prostu może być teraz dużo filmików takich typowo, gdzie otwieram paczuszki, bo wiem, że na pewno będą dwa fanmaile, więc no, jest ekscytująco, przyznacie. Mam do pokazania jeszcze jeden zestaw z generacji siódmej, o którym tam kiedyś mówiłem chyba w Q and A. Ojeju, kurde, tło mi się zepsuło. Jak widzicie, to jest jakiś misiek i ogólnie to jest pudełko z Lasockiego, więc cieszę się, że tak to zrobiłem i nie ciąłem tego kartonu, bo po prostu da się je otworzyć tak pięknie. O. O, mamy wór cały. I no co, trzeba to jakoś otworzyć. Poczekajcie, znajdziemy górę. Okej, i teraz będę sięgać po prostu po kolei. Słuchajcie, w pierwszej kolejności mamy to. To jest skunks, jeżeli się nie mylę. Zajebisty jest. To skunks? Nie wiem, dajcie znać. Chyba to jest skunks. Yy, mechanizm działa. Ten ogon mu przeważa. Ale mechanizm działa ogólnie.
I on jest taki słodki. W sensie ja w ogóle nigdy nie widziałem tego moldu. Przysięgam, nigdy nie widziałem takiego moldu. Yy, no ale widzicie, że jest mega słodziatki. Słodziatki? Słodziuśki jest po prostu. Co nie? Słodki, słodki. Dalej mamy takiego chomiczka lub świnkę morską. Kiedyś wam mówiłem, że ja nie rozpoznaję, więc możecie powiedzieć, czy to jest chomik, świnka morska, czy coś innego. Ym, nie wiem, jak z mechanizmem, ale on ma tam jakąś... On ma tam wciśniętą jakąś taką dziwną, kurde, widzicie to? Jakiś sznurek. Yy, nie wiem czemu, z jakiego powodu, ale wyciągnę go na pewno. Yy, w ogóle też mogą być jakieś powtórki, bo ja szczerze mówiąc nie pamiętam, co tam jest w tej paczce, więc trochę mam też taką niespodziankę. Yy, Okej, mamy dalej tego pieska. Ja w ogóle bardzo lubię ten kształt, to są psy pasterskie, chyba. Też mnie poprawcie, jeżeli się mylę. Mechanizm działa w miarę i jest fajna, no naprawdę jest fajna, w sensie design. A jeżeli chodzi o jej stan, e, jest brudna i trzeba ją umyć i ma jakieś takie różowe plamki, nie wiem z czego, ale umyjemy ją i będzie mega G. Lecimy dalej. Ok, mamy dalej hipopotama. Mechanizm działa raczej w miarę. Yy, też jest brudny, ale jest mega słodki, przyznacie mi rację w tym. Mega słodziaśki jest. Trochę zdarty chyba, ale to nic. Ok, lecimy dalej. Dalej mamy małpkę, czy tam szympansa, chyba szympansa. Ym... Wy znacie moje zdanie chyba o małpach i szympansach, a jeżeli nie, to wam powiem je. Nienawidzę małp, szympansów, goryli, wszystkich tych jakichś takich człekopodobnych istot. Są obrzydliwe po prostu, nie wiem czemu. Tak sądzę, ale tak sądzę. I w pet shopach są nawet słodkie, ten jest dziwny strasznie. Ale jest nawet ok. Lecimy dalej. Piesek z, nie, pet shopów. To nie wiem, nie, nie wiem z jakiej to jest zabawki piesek, czy to jest oryginał, czy nie. Możecie dawać znać. Ale no czasem tak się zdarza, że wiecie, kupując jakiś zestaw trafiają wam się też takie potworaski. Tutaj mamy takiego kotka, to jest powtórka, bo ja już takiego kotka mam. Zresztą wygrałem go w konkursie u Pancake L P S. Ym, także nie wiem. On jest w gorszym stanie niż ten od Pancake L P S, yy, więc nie wiem, co z nim zrobię. Może sprzedam, może wam dam w sumie. Ej, to by był dobry pomysł. W jakiejś paczuszce albo czymś, zobaczymy. Tutaj mamy taką y, sówkę. Sówki są słodkie. Ta ma prasowane oczka. Nie wiem, czy wiecie, co myślę o prasowanych oczkach, ale myślę, że są dziwne.
Aczkolwiek to jest naprawdę, naprawdę urocza. Ma troszkę zdrapany nosek, jak widzicie. E, znaczy dzióbek, przepraszam, dzióbek. Ale oprócz tego jest w dobrym stanie i ma sprawny mechanizm, także w ogóle jestem bardzo pozytywnie zadowolony. Co? Pozytywnie zadowolony? E, pozytywnie zaskoczony, że one wszystkie są w takim dobrym stanie. Ym, to też nie jest piesek z pet shopów, to jest też z czegoś innego, e, więc może to sprzedam, chociaż nie wiem, są w tragicznym stanie, więc nie wiem, co mam z nimi zrobić. Ym, no, nie wiem. Możecie dać znać, co mam z nimi zrobić. Okej, to jest myszka? Chyba myszka? Jak widzicie, jest brudna tutaj w uszku. Zobaczymy, czym to się da umyć. I też ma właśnie tą szyję związaną jakimś sznurem. Nie wiem, o co chodzi, dlaczego te zwierzęta gryzonie tak mają, ale trzeba to ogarnąć jakoś. Um, aczkolwiek tak się prezentuje i jest naprawdę słodka. Ma parę zabrudzeń, ale oprócz tego to jest mega fajna. Słodziuszka jest. Okej, tutaj mamy y, lwa. I teraz tak. Z tego co widzę, to mu, ten mechanizm działa, ale tak, no, ma tą główkę tak przechyloną, więc y, jest dziwnie. Y, aczkolwiek on nie ma ogona, jak widzicie. I jest trochę brudny, ale to pomijam ten fakt, bo je wyczyszczę po prostu. Ale nie ma ogona, to jest dziwne i nie wiem, czy to widziałem, <laughs> czy nie. E, no ale trudno, tak? Poradzimy sobie z tym jakoś. Nie będę płakać, bo to była dobra cena. On kosztował jeden przecinek czterdzieści groszy. Ojojoj. Ojojoj, on jest w gorszym stanie. W ogóle te pieski są bardzo kochane. On ma, widzicie tutaj, co się tutaj zadziało. Widzicie, co się zadziało. Widzicie, co się zadziało na jego pyszczku. No, przykra sprawa, więc nie wiem, co z nim zrobię jeszcze. Um, teoretycznie mógłbym zrobić custom, ale nie wiem, czy ktoś by chciał custom z zepsutym mechanizmem, także nie wiem. Nie wiem, po prostu. Najwyżej zrobię custom i sprzedam bardzo tanio. Yy, I tutaj mamy takiego kotka. To jest kotek... Ej, to jest kotek też chyba z tych trojaczków, więc go też chyba mam po prostu. Yy, mu nie działa mechanizm i też jest w gorszym stanie. Yy, jak widzicie, jest do wyczyszczenia, także będę go oczyścić jeszcze. No ale nie wiem, nie wiem. Yy, tutaj mamy coś takiego. To też jest jakaś taka dziwna ta figurka, więc stawiam ją na boczek. Tu mamy fejka. Ym, <laughs> ta paczka to jest po prostu... W sensie cieszę się i tak, bo dorwałem fajne pet shopy. Ale te niektóre pet shopy tutaj, czy tam jakieś figurki, to jest po prostu hit. Jakby spójrzcie na niego.
Nie wiem, też nie wiem, co mam z nim zrobić teraz, ale dobra. Whatever, jak to mówią. Ojeju, ojeju, co to jest za kreatura? To jest z... Nie wiem, zapomniałem tej nazwy, ale wiem, z czego to jest. Ale także jak nie wiem, co z tym zrobić też, bo bardzo dziwne to jest. Co to jest? Bardzo dziwne to jest, moi kochani. Um, nie wiem, co mam z tym <laughs> zrobić. Lecimy dalej. Okej, jest, jest, jest dobrze, z powrotem jest dobrze. On jest w złym stanie, ale jest ładny, więc wyczyszczę go na pewno i nie wiem, co zrobię z mechanizmem. I sorry za to słońce, czemu to jest słońce? Nie wiem, co zrobię z nim, ale coś z nim zrobię na pewno, żeby był ładny. Ten misiek jest przesłodki, no. Nie powiecie mi, że nie jest, jest mega uroczy. Yy, w ogóle wygląda jak ten puchatek, przez to, że ma to ubranko takie, chociaż on miał inne kolory, ale trudno. Yy, tak czy siak działa mu mechanizm i jest naprawdę słodziaśny. Także, nie no, ładny jest, mega ładny, podoba mi się bardzo. Mega uroczy. Czekajcie, coś z tym światłem chciałbym zrobić, ale nie wiem co. Dobra, nie wiem, czy jest lepiej, powiedzcie mi, a lecimy dalej teraz. Okej, mamy kolejną podróbkę. Yy... Tak, pozostawmy to bez komentarza, moi kochani. Tak to pozostawimy. O, on jest na przykład mega słodki. Nie mam pojęcia, co to jest, czy to jest jakiś pomeranian, czy to jest jakiś coś, możecie dać znać. Ale on jest bardzo słodki i lubię ten kształt w ogóle, fajny jest. Ym... Działa mu mechanizm. On jest chyba oryginalny, no ma białą rurkę, ale to chyba dlatego, że on jest po prostu z tych nowszych pet shopów, z saszetek czy tam z czegoś. Yy, no też jest brudny, ale to go umyjemy i to nic nie szkodzi. Także fajnie, on jest fajny. To w ogóle teraz pet shop, na którego bardzo długo czekałem, żeby się pojawił w mojej kolekcji. Chyba wiecie czemu po prostu. On jest, on jest popularny, tak? Ma dobry mechanizm, sprawny, jest w całkiem spoko stanie, trochę brudny, ale umyjemy go i naprawdę będzie mega dobrze. Yy, także się bardzo cieszę, bo chciałem go długo mieć. Ok, mamy tutaj to. To jest fake, I guess, bo no to jest chyba fake. Ale jest całkiem słodka, tak? Mm, no. Nie wiem. Co z nią zrobię też nie wiem. Króliczek. Te króliczki są super. Mam już parę tych króliczków i no nie powiecie mi, że nie jest super. Mega fajny design. One w ogóle wszystkie mają takie super designy. Nie wiem, przecudowne są. No mechanizm tak połowicznie działa. Jest y, tak średnio. Ale oprócz tego jest mega, mega, mega uroczy. Także stawiam go tutaj i lecimy dalej. Ok, dalej mamy tukana. Ten tukan to chyba jest moja powtórka, także nie wiem, może go sprzedam też po prostu. E, słuchajcie, może zrobię zestaw i po prostu sprzedam te wszystkie takie dziwne figurki po prostu razem z tym tukanem. No nie wiem. E, albo go rozdam też. Zastanowimy się.
Ok, dalej mamy to. Czekałem też na to, bo to jest ten, jak to się nazywa? Yy, to nie jest jeż, tylko jeżozwierz chyba? Yy, jak się mylę, to mnie poprawcie też, ale on jest chyba oryginalny. Mm, no wygląda oryginalnie, aczkolwiek jest bardzo dziwny i nie wiem, co mam o nim sądzić. Nie podoba mi się chyba. Jest dziwakiem strasznym. Ale i tak go zachowam, bo nie mam takiego jeszcze, więc... O kurde, żółw! Jezu, patrzcie, jaki słodki żółwik. No nie wierzę w to. Ja nie wiedziałem, że to będzie żółw, ja zapomniałem o tym, moi kochani. Popatrzcie, jaki słodziaczek. On jest oryginalny, oczywiście jest prześliczny. Ma mechanizm sprawny. Boski jest, no. Boski. Mm. O, mamy to coś. Na to też długo czekałem, bo to jest figurka, która zawsze mnie bardzo śmieszyła. No widzicie, co to jest. To jest opos jakiś, czy tam coś takiego, no nie wiem, ale no jest przekomiczny, moim zdaniem. Yy, co z mechanizmem? Jest trochę zardzewiały, ale działa. Yy, jest po prostu śmieszny, imo. Nie wiem, powiedzcie, czy was też, też bawi. Zostały nam dwie figurki? Nie, trzy chyba? Dobra, mamy, mamy takie coś. No to to jest taki, myślę, że average um, latające coś. Nie wiem, co to jest. O, mamy misia. Misiek jest słodki, misiek jest ładny. E, nie wiem, czy to jest moja powtórka, więc muszę sprawdzić, ale co mu się stało? Czemu on jest taki brudny? Ja nie wiem, bardzo brudny on jest. Bardzo. Więc go też umyjemy oczywiście. Mm. I słuchajcie, korgi. Korgi to też chyba jest moja powtórka, z tego co się orientuję. Yy, ale zastanowię się, może go zostawię na customa też. Yy, tak czy siak widzicie, że jest bardzo, bardzo słodki. Tak. Ej, bo ja się już z wami chciałem żegnać, a tutaj coś jeszcze jest, więc zobaczmy. Okej, świnka. Świnka y, ma mechanizm zepsuty, jak widać. Nie działa. Y, ale jest słodka ogólnie. O kurde. Ale jest słodka. Mm. To chyba nie jest moja powtórka. Chyba nie mam takiej świnki jeszcze. Teraz mam, ale w brzydkim mechanizmie, więc y, zobaczymy, co z nią zrobię. No, jak sami widzieliście, y, to była ciekawa paczka. Myślę, że się opłacało za czterdzieści złotych, ale te niektóre figurki są bardzo śmieszne moim zdaniem, bo to są fejki i są bardzo komiczne. Niektóre to nie są w ogóle pet shopy. Jest jeden z tego pop, nie wiem jaka to jest figurka, ale jest z... Ojeju. Nie wiem, czy tak powinno być. Moi kochani, no tak, bywa i tak, że czasem kupujecie zestaw i trafiają się takie rzeczy. Nie żałuję i tak, mimo wszystko. To był fajny zestaw za czterdzieści złotych, tak jak mówiłem, opłacalny bardzo. Także dajcie znać, co wy sądzicie o tym. Wybaczcie, jeżeli tutaj światło wam przeszkadzało albo było złe, no sorka, ale tak wyszło. Ja się zaraz ugotuję ogólnie. Ale no, możecie dać znać, co sądzicie o tej paczuszce. Pa!